Cześć, z tej strony Dominika i dzisiaj opowiem Wam o prawidłowej higienie jamy ustnej u Waszego czworonoga.
Dzisiaj towarzyszy mi Achi.
W przypadku pojawienia się nieświeżego oddechu powinniśmy przede wszystkim poszukać przyczyny. Najczęstszymi będą kamień nazębny, choroby zębów i dziąseł, stany zapalne i infekcje bakteryjne. Bez względu na to, czy nieprzyjemny zapach z pyska ma podłoże zdrowotne, czy wynika z innych przyczyn, warto zadbać o codzienną higienę jamy ustnej. W tym celu przydatny będzie kaolin. To naturalny minerał, który jest bezpieczny dla psów i skutecznie zapobiega osadzaniu się kamienia nazębnego. Jest też rewelacyjnym środkiem doraźnym w przypadku wystąpienia biegunki. Teorię mamy już za sobą, przejdźmy więc do praktyki. Pokażę Ci, jak samodzielnie przygotować taką pastę.
Mieszamy kaolin i wodę w stosunku dwa do jednego do uzyskania konsystencji pasty do zębów. W przypadku Achiego użyliśmy sześciu miarek kaolinu i trzy miarki wody.
Następnie nakładamy niewielką ilość pasty na silikonową nakładkę na palec. Delikatnie szczotkujemy zęby czworonoga przez około dwie minuty. Pamiętaj, że regularne czyszczenie zębów jest kluczowe dla zdrowia jamy ustnej Twojego psa. Dodatkowo warto pamiętać o regularnych wizytach w gabinecie weterynaryjnym w celu wykonania przeglądu zębów oraz stanu jamy ustnej. Ponadto codzienne podawanie czworonogowi gryzaków nie tylko spełni jego naturalną potrzebę żucia, ale wzmocni również tkanki przyzębia i pomoże w naturalny sposób oczyszczać zęby. To tyle ode mnie. Jeśli podobają Wam się takie treści, zaobserwujcie nasze social media. Trzymajcie się! Cześć!